Czy ty też należysz do tych osób, które mają w domu osobne urządzenia do siekania, miksowania, mielenia, krojenia i tak w nieskończoność? Pozbądź się tych wszystkich urządzeń, które tylko zajmują miejsce i porastają kurzem. Wzięliśmy blender i zrobiliśmy z niego dwa. Obróciliśmy je do góry nogami, następnie połączyliśmy je ze sobą i umieściliśmy na górze silnik. Efekt? Nowość na światowym rynku. Dualetto rewolucyjne urządzenie o podwójnym napędzie. Pierwsze kompaktowe urządzenie kuchenne z dwoma napędami, dwoma nożami i jedynym w swoim rodzaju pojemnikiem o podwójnej komorze. Siekasz, miksujesz, ubijasz, rozdrabniasz, kroisz, mieszasz, mielesz, przesiewasz i przecierasz. Dwa razy szybciej, dwa razy lepiej, a wszystko przy pomocy jednego urządzenia. Dwa niezwykłe zakrzywione noże są tak ostre, że kruszą pustaki w drobny pył w ciągu kilku sekund. Mięso zamienisz w tatar lub soczyste burgery. Rozkruszysz kostki lodu do koktajli, zmiksujesz owocowe koktajle dla swoich dzieci lub napoje wielowitaminowe i mleczne drinki, które zapewnią ci figurę jak u gwiazdy Hollywood. Na czym polega sekret? To zamontowany na górze silnik o mocy 500 W z podwójnym napędem i systemem tnącym. Składniki przemieszczane są z góry na dół, z jednej komory do drugiej, w ruchu okrężnym, dzięki czemu stale doprowadzane są do noży. Ta trójwymiarowa ósemka gwarantuje podwójną moc i podwójną prędkość oraz doskonałe rezultaty przy zużyciu jedynie połowy energii. Silnik emituje ciepło, a ciepło się unosi. To dlatego w Dualetto silnik znajduje się na górze. Składniki przez cały czas pozostają świeże, a dwie prędkości gwarantują super szybką obróbkę. Otwór w pokrywie umożliwia dodawanie składników w każdej chwili, także wtedy, gdy silnik pracuje. Wszystko zostaje doskonale wymieszane w trybie wolnych obrotów. Dzięki trzepaczkom o podwójnych skrzydełkach pyszne dressingi, sosy i zupy zostaną perfekcyjnie zmiksowane. W zestawie otrzymasz przezroczysty pojemnik z dwiema komorami, dwa noże ze stali nierdzewnej, dwie trzepaczki o podwójnych skrzydełkach, pokrywę z otworem do napełniania, silnik o mocy 500 W o podwójnym napędzie montowany u góry, a także szczegółową instrukcję obsługi. Dodatkowo otrzymasz książeczkę z przepisami Dualetto. Zadzwoń i zamów już teraz!